Witam, kochani wybrani. Jest dzisiaj szesnasty dzień lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ruda Śląska, Wirek. Słońce, ciepło. Tak jakby wiosna. No i głosimy Słowo Boże. Dzisiaj właśnie świadkowie uciekają z tymi stojakami tutaj na, te, na tym wirku. To tak jakby wyszło, że, że się boją tej prawdy, bo Rzymian dziesięć siedemnaście, że wiara jest ze słuchania.
Płaci telefonem. Nie trzeba pieniędzy, telefonem płaci się. Telefon, telefon i pieniądze przelatują.
Wiara jest ze słuchania słowa. Wiara jest ze słuchania słowa Chrystusowego. Rzymian dziesięć siedemnaście. I my głosimy Chrystusa z Urszulką, tego, którego mordują kłamstwem. Jana dziewiętnaście piętnaście. Nie mamy króla, tylko macie Pana. I tym Pan to jest ten diabeł z rogi kopyta, grecki bożek, i on wpisany został w Słowo Boże. Także Pan jest większy od Jehowy amerykańskiego. Świadkowie właśnie stoją na stojakach Mateusz dwadzieścia cztery czternaście w dwustu trzydziestu dziewięciu krajach i przyjdzie koniec kłamstwa i wtedy świadkowie albo przychodzą do Chrystusa, Dzieje Apostolskie jeden osiem, będą świadczyć o Chrystusie Królu, który dokonał zbawienia na Golgocie, dokonało się, bo zobaczcie, że oni tu mają tego, a tu i brat od zielonych, zielonoświątkowych, ten większy. Tu mają tego Jehowę wpisanego, Pana Jehowę, Pan i Jehowa. Także pieczątka od siódmego anioła, błogosławieństwo, i ja błogosławię z Urszulką, jak ktoś przyjmie prawdę Chrystusa, który jest w niebie, żyje przez uczniów, przychodzi w czasie Jego i oddziela owce od kozłów, aniołów od demonów, pszenicę od plew, dobrych od złych. No także prawda to życie, prawda oczywiście Chrystusowa, Efezjan cztery dwadzieścia do dwadzieścia cztery. Chrystus stworzy tego ducha prawdy, co Adam stracił, Jana sześć sześćdziesiąt trzy. Także te różne tradycje, obrzędy i zjadanie opłatka to jest nieważne. Ważna jest prawda, miłość, wysłuchanie, pomaganie słabszym, sieroty, wdowy, tak? Czyli Chrystus, jego ojciec da mu wszystkie tytuły, a wszystkie religie właśnie robią kasę na Chrystusie. Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział od jeden do szesnastu. Wsadzili się jako w świątyni Boga, podają się za Boga. No i ludzie wierzą w tych faryzeuszy, w sukienkach, w krawatach, pastorów różnych. A Chrystus jest połączony z nami w duchu i prawdzie. Jana czternaście, siedemnaście. I dla wybranych Efezjan jeden, cztery, że nas wybrał przy założeniu świata. Tylko trzeba się odnaleźć. Hebrajczyków dziewięć, dwadzieścia osiem przyszedł dla tych, co go oczekują. Jak ktoś szczerze będzie szukał Chrystusa, prawdy Jego i sprawiedliwości, to się przekona, że ten świat już grzechy narosły aż do bezprawia, wszędzie chodzi o pieniążki.
Także Chrystus żadnej władzy nie będzie oddawał Jehowie, bo Chrystus ma tą służbę, tą władzę, te królestwo ma na, na wieki. I ci, co należą do Chrystusa, On jest Bogiem porządku, zmartwychwstał, Chrystus jest pierwszy we wszystkim i doskonały. I teraz my budujemy na Chrystusie, idziemy za barankiem, naśladując Go. Co by Chrystus zrobił, jakby się zachował, jakby był na naszym miejscu. Także tutaj jest wybranie tych aniołów, Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, i ja mogę błogosławić. Jak ktoś uwierzy, że ja jestem aniołem, to anioł, to przyjmuje anioła, dostaje tytuł anioła. Objawienie dwadzieścia jeden, dwanaście, bo Chrystus mnie wybrał jako pierwszego. Komu dużo dano, się dużo wymaga. Wiedza zobowiązuje, no niewiedza ludzi gubi. Także traktujcie poważnie Słowo Boże, bo wszystkie Biblię pofałszowali, ale jest dwanaście aniołów, dwanaście apostołów, dwa przyjścia, doba dwadzieścia cztery godziny, pieczątki dostałem, gdy Chrystus uznał, że w czasie tym i tym, gdy świadkowie mnie zamordowali, o tu idzie świadek Jehowy. No błogosławię Cię, królowo. To jest żona od Czerwińskiego, Edwarda, świadek Jehowy jeszcze. Ale może będzie królową. No ja bym chciał, nie? Także Chrystus jako król przychodzi, wiąże szatana, sądzi ten świat i wskrzeszamy pierwszym zmartwychwstaniem teraz. Objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset. Ci, co przyjmą prawdę w miłości Chrystusa, Jego prawdzie, bo Jego prawda wyzwala, a ci, co kłamią, no to nie służą Chrystusowi, bo faryzeusze nie chcieli prawdy przyjąć, a prawdą jest absolutną Chrystus. Dzisiaj się nic nie zmieniło, dlatego a prześladowania są dla, dla prawdy Chrystusa. Jesteśmy w nienawiści wszystkich dla imienia, to wytrwa do końca. W prawdzie, w naśladowaniu Chrystusa ten będzie zbawiony. Chrystus nas zbawił i pierwszy Tymoteusza cztery szesnaście. Ja się zbawiam sam, naśladując Chrystusa. No i głosząc Jego królestwo, bo On jest królem, ojcem, nauczycielem i zbawicielem. Urszulka mnie wspiera już dwadzieścia lat. No świadkowie no nie chcą słuchać prawdy Chrystusa, no ale co zrobimy? Wszystko zrobione. Czas to zrobił, także Chrystus każdemu się objawi. Ja, Jana sześć czterdzieści cztery. Ja jako syn Chrystusa Króla, Chrystus jest Ojcem w niebie. Jak was pociągnie, to nas połączy. Jana dziesięć szesnaście w jednego pasterza. Efezjan cztery. Efezjan cztery.
pięć. Ile czasu jest tu czas?
Sześć siedemnaście.
Aha, sześć siedemnaście. Efezjan cztery pięć jedna wiara, Efezjan cztery trzynaście, aż dojdziemy wszyscy do doskonałości Syna Bożego. Ten Syn Boży jest teraz Ojcem w niebie, Ojcze nasz, któryś jest w niebie. I przyjdź Królestwo Twoje, przychodzi przed uczniów w czasie miłości i, i tak dalej. I, i tu mamy posłanie tych aniołów, Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden. I dopisałem wersety, także kreska Jotka się spełnia, wszystko się spełnia w czasie, jeśli nasza sprawiedliwość nie będzie większa jak uczonych w piśmie faryzeuszy. Mateusz piąty rozdział siedemnaście do dwadzieścia. Także trzeba się troszkę wysilić. A to jest to wszystko takie proste, tylko że ci, co rządzą w religiach, jako faryzeusze popsuli to, zakwasili, zakłamali. Ale w środku można odnaleźć sobie Boga w sobie. Miłości, prawdzie, naśladowanie. Dzieje apostolskie, siedemnasty rozdział od jedenastu do dwudziestu czterech. Błogosławię. Bądźcie aniołami wybranymi i żyjcie w raju na ziemi wiecznie w miłości, prawdzie Chrystusie, naszym Ojcu. Błogosławię. Błogosławimy.
Błogosławię.